Cześć Ida, ogromne gratulacje.
Bardzo proszę, powolutku schodzimy już ze sceny.
Jak na osobę, której w ogóle miało tutaj nie być, yy, uważam, że drugie miejsce to jest niesamowity sukces.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za przybycie. Za minutkę zgaśnie światło.
Jak się czujesz?
E, Ja się czuję świetnie, nawet jak gdybym odpadła w pierwszym odcinku, czułabym się świetnie, bo naprawdę mi nie chodziło tutaj o wygraną. To, że jestem w finale, jest dla mnie super po prostu blessing i, i dziękuję, że mogę tu być, ale nie myślę kategorią mam drugie miejsce, m- tylko po prostu mogłam się spełnić tutaj w jakiś sposób, mogłam coś przekazać, więc ja się czuję mega spełniona.
No i powiedz mi w takim razie, jakie ty masz plany teraz na przyszłość, no bo ten program na pewno otworzy ci drzwi do wielu wspaniałych miejsc.
Zapraszam wszystkich Państwa e, do szatni. Schodzimy bardzo proszę e, z, ze sceny.
No ja po prostu będę dalej robiła swoje i pielęgnowała mój taniec i tak dalej.
Bądźcie ostrożni, moi drodzy, schodzimy ze sceny.
No i nie mam jakichś konkretnych planów.
Bardzo proszę powolutku.
Po prostu chcę, żeby życie się samo potoczyło.
Dziękuję bardzo serdecznie.
A jaka była atmosfera e, na planie programu?
Atmosfera była codziennie po prostu świetna. To, z jakimi ludźmi ja mogłam pracować, z uczestnikami, w ogóle z całą produkcją, fryzjerzy, makijażyści, styliści. Wszystkich bardzo, bardzo kocham i po prostu było świetnie każdego dnia.
To życzymy Ci takich wspaniałych emocji dzień w dzień. E, Gratulacje raz jeszcze, no i samych e, wspaniałych chwil z tańcem i nie tylko.
Dziękuję pięknie.